Siema widzowie, dzisiaj gramy znowu Fortnite'a. No i dobra. Yy, coś nowego dostałem, bo wczoraj jak widzieliście, to dostałem ten plecak, nie wiem, czy, nie wiem za co, i kilof, tak? Tak o ten. Nie wiem z czego w ogóle, to jest seria Legend Gamingu, czyli za co, za to zagram? To dostałem? Dobra, dzisiaj gramy sobie Yy, grochem sobie. Albo nie, wczoraj wygrałem tą Panie Ringo Shama, to dzisiaj też zagram Panie Ringo Shama. Dobra. No i dzisiaj bez żadnego takiego challenge'u, wiecie. Wczoraj był, który mi się udał, a to jest serio rzadki widok, że challenge mi się udał w Fortnite. Nie będzie czego oglądać, bo wszystko być nie ma. W ogóle ile ja mam na tej emotce? Co? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem! No, bo ja wczoraj wygrałem. Czekaj, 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 czekajcie. A, nie ma moje. Moje, ty nie, ty nie, ty nie dostaniesz. No dobra, sorry, że, że tak późno odcinek. No, mam też swoje życie, takie normalne sprawy. Więc, no, mam też swoje sprawy, musiałem je załatwić. Polecę na górę Olimpu. Tylko że... Albo nie, polecę tutaj, bo po pierwsze dużo skrzynek, a po drugie, no prawie nikt tu nie leci, więc polecę tutaj. Yy, w ogóle gdzie jest ten drugi, kolejny boss? A tutaj, dobra. No, możliwe, że na niego pójdę, ale nie wiem. Ej, w ogóle już jedna osoba umarła i dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Ktoś tu leci w ogóle? Nie, nikt tu nie leci. Na szczęście. Bo nie chcę walczyć, nie chcę walczyć. Teraz. Chcę się na początku wyekspić. Tylko że znają życie, to zaraz to przyleci. O, ej, epicka broń z normalnej skrzynki od razu. Yy, dobra. O, no i dziękuję bardzo. Już nie muszę szukać yy, bia- tego białego leczenia. Nie, białe leczenie to jest... Tak, białego leczenia.
Dziękuję. Żeby nikt nie mógł ci... Trudno. Yy, dobra. O, strzelba to sobie wezmę. Jak za darmo, to biorę. Dobra. Yy, gdzie są? Yy, dobra. O, Nuke-Cola. Żeby nikt inny nie miał, sobie wezmę. Pyk. Dobra, lecimy. Auto. To ja też auta nie potrzebuję, bo mam tyrolkę, ale sobie podjadę, bo szybciej. Uj, <laughs> biedne auto. Dobra. Błagam, była jakaś legendarna broń. Bardzo bym chciał. Proszę. To najpierw na skrzynkę. No. O, dobra, widzę? Znaczy widzę to światełko. To pięknie, to piękne światełko. Tu, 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 tu. Co kocham tego kilofa. Co on jest najlepszym kilofem. Tu, snajper, snajperka, snajperka. Ej, co jest ludzi? Ej, widzowie, mam snajperkę. Ta no, nowa snajperka. Ale... Okej. Nie, tego nie potrzebuję. Dobra, idziemy na kolejną skrzyneczkę. Ale ja się pierwszy raz na snajperka w, w tym sezonie. Współczuję temu gościowi, bo on broń nie miał. Ale mam to gdzieś. To jest Battle Royale, a nie jakaś, jakieś pomaganie sobie. No dobra. Ale mam snajperę, ludzie. Snajpera. Yy, dobra, tu jest kolejna skrzynka. Dawajcie, dajcie mi teraz yy, legendarną pompę i jesteśmy kwita. Rękawice? Tak! Dobra. Co to jest? Jak to się bije na, wo na wojowniczych. Nie będę rękawicami lecieć, żeby sobie na walkę wystarczy. Raz sobie polecę po prostu. To dwa razy. Dziękuję. Yy, <laughs> co? Widzowie, mam szczęście jakieś dzisiaj. To jest po prostu niemożliwe. Nuke-Colę sobie wypiję, żeby nikt inny nie miał. Lecimy, lecimy. Jak chcę... No Jezu, no ja to muszę wykorzystać.
To nie ja, to ktoś inny. Widzę typa, widzę typa, widzę typa. <laughs> I co? I co? I co? To, ale tu oni się teamowali chyba. Oni się chyba teamowali, no. No nie wolno się teamować. Grozi ban za to. No ale już jednego wyjaśniliśmy. My. Tak, my. Wyjaśniliśmy. A to nie był ten? Jestem Magneto, a nie. To był jeszcze ten y, skin Oscar. Ten y, boss. Co nie? Możliwe, że on dalej tu jest, albo sobie uciekł. Ale najważniejsze, że nie ma tego typa. Tu ktoś jest. Tu ktoś jest. Słyszę kroki. Słyszę kroki. Tu ktoś jest. No tu ktoś jest na bank. Sami słyszycie chyba. Postaram się go zabić strzelbą legendarną. On nie ma? Nie. Dobra, ale... E, czekaj, tu jaki to jest? O Jezus Maria. Pokonali każdego. Nie no, pięknie. No nie, to ja tam na bank, na bank nie lecę. A to jest pewnie ten, no. Ten boss y, maszynistki. O, przecież ten. Maszynistki nie ma, nie ma. Jezu, no i idzie do mnie. Staram się, staram się go wypatrzeć. E, dobra. Medalioniku. Gdzieś tam idzie, tam gdzieś idzie. Jak, jak coś, to go walniesz ze snajpy. Tej kochanej, starej, pięknej, fajnej snajpy. Która ta, która już... Nie, ja chcę go pokonać. Bo ja lubię pokonywać... Znaczy, on nie lubi, ale chcę. To przestraszyłem. Tam nikogo nie ma? Nie, gdyby...
Chodźmy. O, dobra. Właśnie. Po to tu szedłem. Dziękuję. No, a może polecę sobie tym. No będę mieć nitro. Bum! No i było, że... Czekaj, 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 czekaj. Widziałem typa, widziałem typa. Widziałem typa, widziałem typa. Ta, tam się... Dobra, walnęło. To jest ten, na bank. Dobra, walnęło, walnęło. Gdzie jest ten medalion? On nie mów, że ja go zgubiłem. Tam jest gdzieś. Tam. Tam, to, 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 tam. On musiał sobie uciec. Albo, że to, albo że ja nie biłem medaliona. Tylko kogoś in... To na bank jest medalion. Bum. Bum. Tak! Dobra. S. Medalion. Karabin. Karabin. Karabin mi daj. Dziękuję. Yy, to jest ten sam? Tak, to jest ten sam. Dobra. Esa. Jeden medalionik. Zawsze się przyda. A, myślałem, że dalej można się śmietnikiem teleportować jak kiedyś, ale już nie można. Nawet nikt się nie krył, to nie ma. Meda- wiedziałem, że to jest medal. Znaczy w sumie nie wiedziałem. No ale tak myślałem. To to nie myślałem. No nie wiem. Do góry. Do góry, do góry. Yy, dobra. Zostało dwadzieścia pięć osób. Jeden medalion jest tu. A nie, na niego nie chcę lecieć. Dam mu spokój na razie. Potem go. Do, potem go. Już. Go wyjaśnię. Dziękuję za... Dziękuję za nitro. Dziękuję za nitro. Bardzo dziękuję. A zaraz.
Było trzeba, było trzeba, było trzeba, nie było trzeba. Kusza, bum, bum. Fajna kusza. Oni, oni serio? No, wzięli, wziął. A, to jest zero budowania, mógł normalnie rozwalać. W sumie mam rękawice od tego. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, tum, tum, pum, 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 pum. Załatwił medaliona, czyli pewnie ma mało H P. Jak na moje obliczenia Fortnite'owe to ma mało H P. Walił, walczył z tym, z medalionem, to pewnie ma mało życia. Albo to jest ten medalion. Postaram się go wypatrzeć. Postaram się go wypatrzeć. Pum! Dobra. Ja go gonię. Nie ma uciekania przede mną. Teraz albo nigdy. Ktoś, ktoś do mnie nawalał? Czy mi się tego wydawało? No. Cały czas ktoś do mnie nawala. No właśnie. No. Utknąłem, czy nie? Uciek... Dobra. W, w, y, dobra, nie, uciekam jednak. Nara, nara. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, nieładnie tak. Nawalaj do słabszych. Nieładnie tak. Nieładnie. Po co on do strefy jedzie tak w ogóle? Mhm.
Nie, nie spadaj, nie spadaj do niego, nie spadaj do niego. Nie warto. Nie ucieknie przede mną. Nie ucieknie przede mną. Chyba wie, że tu jestem. On wie, na pewno wie. Nara. Tylko no, nienawidzę tych działek. No nie, zostaw mnie. Gościu, ty nie wiesz, z kim zadzierasz teraz. On nie wie, z kim zadzierasz. Co? Ej, czemu? Co jest? No zostaw mnie. Daj mi spokój. Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zły. Nie wolno. Zły. Dobra. Nie, że no nie. Dajcie mi spokój. Ratunku. Muszę się ukryć tym. To on nie będzie do mnie... Jezu, nie, on dalej do mnie nawala. Zostaw mnie. No nie. Nie, nie. Potem go, potem go załatwię. Bo mnie denerwuje. Jezus Maria. Nara. Zostaw mnie. Nie, ja to przegram. Ja to wiem. Mhm. No to fajnie. Nie wnikam po prostu. Dobra. Karnet. Coś fajnego? Jak chcę jego. Tak. Dobra. Dobra. Szukam sobie, sobie. Dobra, y, nie mam co grać. Dobra, więc y, kończę odcinek. I jeszcze raz, jak chcecie mnie wesprzeć, to y, łapka w górę, y, sub, y, dla was to kilka kliknięć, a dla mnie to wielkie wsparcie.